Witajcie, minął rok czasu, jak w naszej firmie pojawił się forwarder i dzisiaj postanowiłem zrobić takie podsumowanie, jak się maszyna przez ten czas sprawowała, co zostało zrobione przy niej i ogólnie takie ciekawostki. Wszystko to jest na moich wcześniejszych filmach, jeżeli ktoś nie śledził, to teraz pokrótce tak odpowiem. Tak, maszyna przyszła do nas jedenastego grudnia. Przez rok czasu zrobiliśmy cztery tysiące sto motogodzin. Przez ten rok czasu maszyna jakaś, licząc te wszystkie awarie, to wszystko co robiliśmy w niej, przy niej, to ponad miesiąc, półtora miesiąca było przestoju. Najdłużej zajęło nam zbudowanie tej oto podłogi na karpy. Ponad trzy tygodnie yy, chyba spędziliśmy nad tym, no bo robiliśmy to ze złomu, tak jak już na filmie mówiłem. Yy, pierwszą awarię, którą mieliśmy, było jak przewód pod kabiną yy, pękł i był problem z kabiną. Yy, też jest na filmie to wszystko. To wtedy mieliśmy tydzień przestoju. Yy, była to pierwsza awaria. W międzyczasie przyszedł do nas yy, chwytak do biomasy. Obecnie teraz mamy założony do yy, chwytak do drewna z łopatami, yy, dlatego że tamten przy wyrwaniu sadów yy, uszkodził się. Najpierw strzelił siłownik, jeden z siłowników strzelił, a następnie już tutaj na tej yy, robocie w Ełku yy, gdzieś przy tych wyrwaniu sadów stracił, yy, zgubił osiowość i cały czas wywalało te kapsle i sworznie. Także już chwytak jest zrobiony. Yy, przy, chyba już przy następnej robocie, bo tutaj nam zostało dwa tygodnie, może dwa tygodnie roboty i jedziemy gdzieś dalej. Także kupiliśmy nowy chwytak. Yy, teraz zamówiliśmy gąsienicę. Na razie zestaw tylko na tył, dlatego te, że, że te już nie spełniają swojej roli. Często trzeba skracać, no i po tygodniu robi się to samo. Także gąsienice będą najpierw na y, tył zmieniane, a następnie jeszcze przyjdzie chyba zestaw, będzie zamawiany na przód, także będzie na wszystkich gąsienicach. Yy, następnie co robiliśmy? Mieliśmy tutaj do wymiany łożyska, to też mogliście widzieć na filmie. Wymieniliśmy tutaj łożyska w terenie. Nie zjeżdżaliśmy na bazę do tego.
I jeszcze mieliśmy raz przestój, chyba cztery dni, z tego względu, że czujnik od yy, yy, drabinki schodków yy, został uszkodzony, no i musieliśmy poczekać, aż yy, przyjdzie. W sumie tyle było tego przestoju, jakieś półtora miesiąca wyszło i przez cały rok wyszło sto, cztery tysiące sto motogodzin. Yy, mówiąc, że oczywiście, że pracujemy w systemie dwuzmianowym, także yy, tyle żeśmy zrobili przez rok czasu. Ogólnie maszyna, większych żadnych problemów nie było. Największym to, tym remontem to właśnie było wymiana tych łożysk. A jeszcze zmieniliśmy w tym roku gumy z przodu, opony. Założyliśmy jodełkę. Chyba nawet wcześniej o tym nie mówiłem. Mamy teraz jodełkę. Opony nie powiem wam, jakie są marki, bo nie widać teraz, to wszystko w błocie. Ale nie są to jakieś markowe opony z najwyższej półki. Maszynę serwisujemy co pięćset godzin, jeżeli chodzi o zmianę olejów, filtrów i, i tym podobnych rzeczy. Także serwisy są robione na bieżąco, co pięćset godzin. Jeszcze mieliśmy taką przypadłość, że pompka paliwa padła raz, została wymieniona i po dwóch chyba czy trzech miesiącach padła kolejny raz. Teraz pompkę mamy przy zbiorniku w samochodzie do tankowania. Na obecną chwilę licznik godzin pokazuje osiem tysięcy dziewięćset. Co do opinii na temat użytkowania przez ten okres maszyny, no to w sumie w zasadzie są same plusy. Komfort, pomimo tego, że dużo jest tej elektroniki, czujników, jak do tej pory nie było żadnych problemów, poza tym na początku z czujnikiem jednym kabiny. Jedyne zastrzeżenia mam do silnika, mógłby być większy, jednak te sto osiemdziesiąt koni to yy, trochę przymały. Yy, takie jest moje zdanie. Jakby tutaj było przynajmniej dwieście dwadzieścia koni, to byłoby w niektórych sytuacjach lżej. Mówię tutaj o terenach ciężkich, gdzie czasami silnik męczy się mocno. Tutaj jeszcze takie dane odnośnie wszystkich parametrów głównych.
Your memory talking out loud, 'cause the angels from the underground. Dreams during day, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory tracking you down.
'Cause I am your memory, tracking you down, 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 down. I am your memory, tracking you down. Down, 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 down. I am your memory, talking out loud. Call the angels from the underground. Dreams during day, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory, tracking you down. 'Cause I am your memory, tracking you down, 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 down. I am your memory, tracking you down. Your memory, talking out loud. Call the angels from the underground. Dreams during day, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory, tracking you down. 'Cause I am your memory, tracking you down, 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 down. I am your memory, tracking you down.